Nadszedł, kochani, ten dzień, dzień najnowszej powieści Elif Shafak na Wielkim Buku. I kochani, jest o czym opowiadać. Zdecydowanie zapraszam do oglądania. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny listopadowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Elif Shafak, prawdziwa bajarka literatury. Prawdziwa współczesna gawędziarka. Autorka, która w swoich powieściach łączy wielokulturowe tradycje, przeplata mity i legendy, łączy przeszłość z tym, co tu i teraz. W jej książkach każdy może zyskać swój głos, każdy może być bohaterem. Także zwierzęta i także rośliny, nawet drzewa, jak w jej najnowszej powieści właśnie. Przed Wami Wyspa zaginionych drzew, Elif Shafak. Powieść, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z Wydawnictwem Poznańskim. To jest historia o poszukiwaniu tożsamości, o podziałach, o rodzinnych sekretach. Ale przede wszystkim, jak to u Shafak bywa, jest to, słuchajcie, opowieść o miłości. Bo wspominając słowa jednego z jej minionych bohaterów, życie bez miłości to prawdziwy ciężar. Cypr, rok 1974. Podzielony kraj, podzielona ziemia. Ziemia dwóch kultur, dwóch wpływów. Parę nastolatków nic nie może na to poradzić, oni się po prostu kochają. Wbrew wszystkim, wbrew wszystkiemu. Grek Kostas i Turczynka Defne odnajdują azyl w tawernie w samym sercu miasta. To jedno z tych miejsc, w którym na chwilę można po prostu zapomnieć o podziałach, można zapomnieć o trudnej historii. To jest takie miejsce, w którym można się po prostu kochać. To tutaj na wszystkich spogląda drzewko figowe, które spija wspomnienia, spija opowieści. A po latach 16-letnia wychowana w Londynie córka Defne i Kostasa będzie szukać odpowiedzi. Ona będzie próbowała rozwikłać rodzinne sekrety i odnaleźć również własną tożsamość. Małe cuda się zdarzały. Tak jak nadzieja potrafiła zakiełkować z otchłani rozpaczy albo spokój piąć się wśród powojennych ruin, tak drzewo mogło wyrosnąć z choroby i rozkładu. Cypr, kochani, zjawiskowa wyspa na Morzu Śródziemnym. Jawi nam się niczym raj. Raj turystyczny, raj podatkowy. Kurort na kurorcie, widowiskowe plaże i krajobrazy, które zapierają dech w piersiach. Kulturowa kolebka pełna wykopalisk archeologicznych, tych mniejszych i większych cudów przeszłości. Kto spędza na Cyprze wakacje, kto te sielskie, anielskie chwile spędza kręcąc się wokół hoteli czy plaż, ten z pewnością nie zdaje sobie sprawy z historii tej wyspy, tak trudnej, tak skomplikowanej, tak bolesnej.
Konflikt rozpoczął się jeszcze przed wielu, wielu laty, przed stuleciami. Wyspa przechodziła z rąk do rąk, była podbijana, była odbijana. Cypr stał się również kolonią Wielkiej Brytanii i to niejako dziedzictwo polityczne Brytyjczyków obserwujemy na wyspie dzisiaj. Cypr to jest bowiem wyspa wielokulturowa, na której dominują dwa główne wpływy. Wpływy kulturowe właśnie, splecione w takim odwiecznym sporze. I mowa tutaj o wpływie greckim, europejskim, chrześcijańskim i wpływie tureckim, muzułmańskim. Mamy tu zasieki, sztuczny podział, mamy podzielone tożsamości i wspomnienia obustronnych prześladowań. I Wyspa Zaginionych Drzew, kochani, sięga właśnie po tę skomplikowaną historię Cypru. Elif Shafak z wrażliwością, z pisarską empatią snuje opowieść właśnie o poszukiwaniu tożsamości, o rozwikłaniu rodzinnych sekretów, również o poszukiwaniu odpowiedzi, o tym pokoleniu współczesnych poszukiwaczy, zagubionym, wykorzenionym. To także jest, słuchajcie, opowieść o pamięci, pamięci historycznej, narodowej, pamięci zbiorowej. O tym, co przenosimy w sobie, o tym, co nas dzieli, co nas tworzy. To jest również opowieść o ojczyznach, tych porzuconych, tych zostawionych, tych mitycznych, o ojczyznach utęsknionych, no i o opowieściach, które je tworzą. Ale przede wszystkim, tak jak powiedziałam, Wyspa Zaginionych Drzew to jest opowieść o miłości. To jest historia miłości zakazanej. Z perspektywy lat obserwujemy związek młodych kochanków, którzy pokochali się wbrew wszystkim, wbrew wszystkiemu, wbrew jakimkolwiek podziałom. To jest dwoje ludzi, którzy gotowi byli szukać tego nowego początku, nowego świata, tak dla siebie, jak i dla tych kolejnych pokoleń, które po nich nadejdą. Chcieli odnaleźć ten nowy początek, tak jak powiedziałam, ten azyl niejako, ale i dziedzictwo, i przeszłość wciąż za nimi idą. One powracają nawet po wielu latach, czy tego chcemy, czy nie. Tak samo jak te dawno pogrzebane sekrety. No i to, co warto sobie przypomnieć, to to, że u Elif Shafak nic nigdy nie jest takie jednoznaczne, nic nie jest nigdy takie po prostu proste. Jej opowieści są jak baśnie Szeherezady. To są klejnoty ukryte w kolejnych poziomach szkatułek. Są pełne symboli, są pełne odniesień. I powiem Wam, że to jest sama przyjemność odkrywania właśnie tych znaczeń, zadawania pytań, podejmowania zagadnień. I Wyspa Zaginionych Drzew jest cała właśnie w takich klejnotach. Słuchamy tutaj kolejnych głosów, obserwujemy, jak przeszłość przenika się z tym, co tu i teraz, z czasami współczesnymi. Obserwujemy to, jak historia się toczy cały czas niezmiennie, bez względu na to, czy tego chcemy, czy nie. Shafak pokazuje tutaj, słuchajcie, że od pewnych mechanizmów nie możemy się uwolnić, czy tego chcemy, czy nie. Czy będziemy próbowali uciekać nawet najdalej, jak się da, no nie sposób uciec. Ona udowadnia tutaj, że świat to jest taki system naczyń połączonych. To taki żywy zespół, na który składają się nie tylko ludzie, ale także wszystko to, co ożywione, to, co wokół nas. Świat to po prostu jeden wielki organizm, w którego pamięci zaklęci jesteśmy wszyscy. I jak to, kochani, z prozą Elif Shafak bywa, czytamy z zachwytem, czytamy na wdechu, czytamy w oczekiwaniu. Tę piękną książkę Wyspa zaginionych drzew mam, kochani, dla Was do wygrania w konkursie z wydawnictwem poznańskim. Pytanie konkursowe natomiast brzmi: z czym, kochani, kojarzy Wam się Cypr, wyspa Cypr? Z kim lub z czym oczywiście. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się w opisie pod filmem i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Przyznam Wam, kochani, szczerze, że o historii Cypru to ja wiedziałam, praktycznie nic nie wiedziałam. Przyznaję się bez bicia. Nie miałam pojęcia, że to jest wyspa tak rozszarpana, że to jest wyspa tak podzielona, że to jest miejsce pełne tak tragicznych, tak strasznych, tak nieoczekiwanych i bolesnych historii. Elif Shafak oczywiście stworzyła opowieść fikcyjną. Jednak tworząc swoją historię kierowała się prawdziwymi wspomnieniami osób, które zostały niejako wykorzenione właśnie ze swojej kultury, które uciekły w poszukiwaniu tego lepszego życia, ale za którymi to dziedzictwo cypryjskie idzie i idzie również ten podział. To jest niezwykle przejmująca historia. Tak jak powiedziałam, ona napisana jest z wrażliwością, z empatią. Tutaj również jest zwrócenie uwagi na taki ekosystem, jaki tworzy cały świat, na to, że ludzie, zwierzęta, miejsca, wszyscy jesteśmy połączeni. Właśnie tak jak powiedziałam, tworzymy jeden taki żywy organizm i wszystko ma na siebie wpływ. Elif Shafak potrafi zaskoczyć, powiem Wam, no bo tak jak powiedziałam, o Cyprze wiedziałam praktycznie nic i ten podział pomiędzy ten świat grecki a turecki, to, że on jest wciąż żywy, jak najbardziej aktualny, to też jest totalne dla mnie zaskoczenie. Jeżeli chodzi o samą powieść, to Elif Shafak jest magiczna. To zdążyliśmy już się o tym przekonać. Ona jest zachwycająca. Tutaj już pierwsze strony sprawiają, że no, tak jak powiedziałam, jesteśmy wciągnięci jak w tę sieć opowieści Szeherezady i ani się po prostu zorientujemy, a to miną 3 lata, 1001 noc <laughs> i będzie po sprawie. Tak jest właśnie z książkami Elif Shafak. Ona ma niezwykły talent opowiadania, gawędzenia właśnie. I chociaż to nie jest moja ulubiona powieść Elif Shafak, bo wciąż 40 zasad miłości to jest ta powieść moim zdaniem dla mnie taka najważniejsza, najpiękniejsza, to Wyspa zaginionych drzew należy do również tych ulubionych, do tej czołówki i myślę, że właśnie Będzie się plasować na tym miejscu drugim po 40 zasadach miłości. Powieść piękna, zaskakująca, miejscami druzgocząca, jak to u Elif Shafak bywa, jednocześnie zachwycająca i hipnotyzująca niezmiennie. Możecie poczytać sobie o tej powieści na blogu Wielkiego Buka. No a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa! Na Wielkim Buku dzieje się zawsze całkiem sporo, książkowo, literacko. Zapraszam Was do oglądania, do nadrabiania, do komentowania. Jeśli trafiliście tutaj przez przypadek, to witam Was najserdeczniej. Możecie subskrybować Wielkiego Buka. Zapraszam Was do subskrypcji, a tak to się rozgośćcie, rozejrzyjcie. Mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie. Do zobaczenia!